Witaj. Cieszę się, że tu jesteś. To, co dziś usłyszysz, może być dla ciebie kluczowe. Tarot nie kłamie. Twoja przyszłość może cię zaskoczyć. Zanim przejdziemy do rozkładu, mam do ciebie małą prośbę. Jeśli chcesz więcej takich rozkładów, kliknij łapkę w górę. To pomaga mi docierać do osób, które potrzebują wskazówek. A jeśli czujesz, że tarot ma dla ciebie ważne przesłanie, napisz w komentarzu „Widzę to”. Teraz przechodzimy do pierwszej karty. Na początek zobaczmy, w jakim miejscu teraz jesteś. Pierwsza karta, którą otrzymujemy, to dziewięć Monet, symbol niezależności, stabilności i samowystarczalności. To znak, że możesz być obecnie w momencie, w którym uczysz się czerpać satysfakcję z tego, co już osiągnęłaś. Może to dotyczyć sfery materialnej, rozwoju osobistego, a także relacji z samą sobą. To karta komfortu oznacza, że zdobyłaś pewne doświadczenie i zaczynasz dostrzegać efekty swojej pracy, nawet jeśli nie wszystko jest jeszcze w pełni ukształtowane. Możesz zauważyć, że otacza cię więcej stabilności niż kiedyś. Być może nauczyłaś się polegać na sobie, budować swoją wartość i nie uzależniać swojego szczęścia od innych. Jednak czy to oznacza, że czujesz się w pełni spełniona? Obok pojawia się dwa miecze odwrócone, które sugeruje, że mogłaś ostatnio podjąć jakąś ważną decyzję albo wciąż jesteś na etapie rozważań. Być może sytuacja, w której się znajdujesz, nie jest jeszcze do końca klarowna. Możliwe, że masz przed sobą kilka dróg i nie jesteś pewna, którą wybrać. Czy to oznacza, że boisz się postawić kolejny krok? Kiedy karta dwóch mieczy pojawia się w odwróconej pozycji, mówi o tym, że coś, co było dotąd tłumione lub nierozwiązane, powoli zaczyna wychodzić na powierzchnię. Możliwe, że wcześniej nie chciałaś podjąć tej decyzji, ale teraz sytuacja wymusza na tobie działanie. Warto zastanowić się, czy nie trzymasz się czegoś zbyt kurczowo. Czasem brak decyzji może być gorszy niż podjęcie kroku w nieznane. Ostatnia karta w tym etapie to cztery buławy odwrócone. To bardzo interesująca karta, ponieważ w swojej prostej pozycji mówi o stabilności, poczuciu bezpieczeństwa i świętowaniu ważnych chwil. Jednak w odwróconej formie sugeruje, że coś w twoim życiu może nie być tak pewne, jak się wydaje.
Możesz odczuwać pewien brak harmonii, być może w jakiejś sferze swojego życia czujesz się trochę zawieszona w miejscu. Może masz poczucie, że coś, co powinno dawać ci radość i poczucie stabilizacji, wymaga jeszcze pracy albo nie jest do końca takie, jak sobie wyobrażałaś. Czasem cztery buławy odwrócone oznaczają, że czujesz się gotowa na kolejny krok, ale coś w twoim otoczeniu wstrzymuje cię przed pełnym zaangażowaniem. Może chodzi o relację, której jeszcze nie czujesz jako w pełni stabilnej, albo projekt, który wciąż wymaga dopracowania. Podsumowanie etapu pierwszego. Twoja obecna sytuacja pokazuje, że masz już solidne fundamenty, ale nadal czujesz, że czegoś brakuje. Możesz stać przed ważnym wyborem lub dostrzegać, że pewne rzeczy nie są tak stabilne, jakbyś chciała. Czujesz gotowość do dalszego rozwoju, ale niektóre aspekty twojego życia mogą wymagać jeszcze większej jasności i uporządkowania. Czy coś w twoim życiu wydaje się niedokończone? Czy masz poczucie, że pewien etap dobiega końca, ale nie wiesz, co dalej? W pierwszej części zobaczyliśmy, że masz już pewne fundamenty, ale wciąż możesz czuć, że coś nie jest dokończone. W tym etapie przyjrzymy się temu głębiej, co jeszcze wpływa na twoją sytuację i dlaczego możesz mieć poczucie zawieszenia. Pierwsza karta, świat odwrócony, wskazuje na niedokończone sprawy. To znak, że coś, co powinno być już zamknięte, wciąż do ciebie wraca. Może to dotyczyć relacji, która nie miała jasnego zakończenia, albo sytuacji, w której czujesz, że jeszcze nie osiągnęłaś pełni swojego potencjału. Możesz mieć wrażenie, że brakuje ci tego jednego, ostatniego kroku, by poczuć się w pełni usatysfakcjonowana. Czy masz coś, co od dawna chciałaś zakończyć lub uporządkować, ale z jakiegoś powodu tego nie zrobiłaś? Kiedy świat jest w pozycji odwróconej, często mówi o tym, że brakuje pewnej klarowności i finalizacji. Możesz czuć się, jakbyś krążyła wokół jakiegoś tematu, ale nie mogła jeszcze go zamknąć. Obok pojawia się rycerz Monet, karta, która mówi o cierpliwości i stabilnym rozwoju. To znak, że wszystko układa się krok po kroku, choć czasem możesz czuć, że idzie to zbyt wolno. Możesz mieć wrażenie, że wszystko, czego pragniesz, wymaga czasu, a efekty nie są tak szybkie, jakbyś chciała. To nie znaczy, że się nie rozwijasz. Po prostu proces, w którym jesteś, wymaga od ciebie konsekwencji i długofalowego działania. To moment, w którym warto zaufać, że nawet jeśli zmiany są powolne, to idą w dobrym kierunku.
Umiarkowanie, które pojawia się jako kolejna karta, podkreśla znaczenie balansu i harmonii. Możliwe, że jesteś teraz w okresie uczenia się cierpliwości i akceptacji tempa, w jakim wszystko się rozwija. Może twoje życie wymaga teraz równowagi pomiędzy pracą a odpoczynkiem, emocjami a rozsądkiem, działaniem a cierpliwością. Czy zdarza ci się czuć, że wszystko powinno dziać się szybciej, ale jednocześnie wiesz, że nie możesz niczego przyspieszyć? Umiarkowanie pokazuje, że wszystko dzieje się we właściwym czasie, nawet jeśli teraz tego nie widzisz. Na koniec mamy pustelnika odwróconego, kartę, która może sugerować uczucie osamotnienia lub brak jasności co do kierunku, w którym zmierzasz. Możliwe, że potrzebujesz więcej czasu na introspekcję, ale jednocześnie nie chcesz się całkowicie wycofać z życia. Może próbujesz znaleźć odpowiedzi w sobie, ale czujesz, że brakuje ci pewnych wskazówek z zewnątrz. Pustelnik odwrócony mówi o tym, że czasem trudno znaleźć równowagę między byciem samemu a potrzebą kontaktu z innymi. Może to być moment, w którym czujesz, że powinnaś się zastanowić nad swoją ścieżką, ale nie chcesz całkowicie odciąć się od świata. Podsumowanie etapu drugiego. Możesz mieć poczucie, że coś jeszcze nie zostało zakończone i wciąż na ciebie wpływa. Zmiany w twoim życiu zachodzą, ale wolniej, niż byś chciała, wymagają konsekwencji i cierpliwości. Teraz kluczowe jest znalezienie balansu i zaufanie, że wszystko rozwija się w swoim tempie. Możesz czuć się chwilami zagubiona lub samotna, ale to czas, by poszukać odpowiedzi w sobie. Może teraz warto zastanowić się, czy są rzeczy, które wciąż cię blokują i nie pozwalają zamknąć pewnego rozdziału? Teraz, gdy wiemy, gdzie jesteś, zobaczmy, jakie przeszkody mogą pojawić się na twojej drodze w najbliższych miesiącach. W poprzedniej sekcji zobaczyliśmy, że twoja sytuacja rozwija się stopniowo, ale może brakować ci poczucia pełnego zamknięcia pewnych spraw. Teraz zobaczymy, jakie wyzwania mogą pojawić się na twojej drodze i co może utrudnić dalszy rozwój. Pierwsza karta, umiarkowanie, pojawiła się już wcześniej i to nie jest przypadek. To znak, że kluczowe w najbliższym czasie będzie znalezienie balansu. Możesz być osobą, która lubi mieć kontrolę nad sytuacją, ale teraz życie może od ciebie wymagać większej elastyczności i cierpliwości. Możliwe, że czujesz, że wszystko dzieje się wolniej niż byś chciała, albo że okoliczności wymagają od ciebie czekania zamiast natychmiastowego działania.
Czy masz poczucie, że od dłuższego czasu jesteś w zawieszeniu i nic się nie zmienia? W tym momencie wszystko układa się w swoim tempie, a tarot sugeruje, że warto to zaakceptować, zamiast z tym walczyć. Druga karta, Rycerz Monet, ponownie przypomina, że twoja ścieżka jest stabilna, ale powolna. To znak, że możesz mieć poczucie monotonii albo zastoju, nawet jeśli w rzeczywistości wciąż idziesz naprzód. Rycerz Monet mówi o wytrwałości. To nie jest karta gwałtownych zmian, ale raczej cierpliwego dążenia do celu. Możliwe, że w najbliższym czasie będzie cię kusiło, żeby przyspieszyć procesy, które wymagają więcej czasu. Ale czy na pewno warto się spieszyć? Tu pojawia się osiem Monet odwrócona. Znak, że możesz czuć zmęczenie, brak motywacji albo niechęć do wkładania wysiłku w coś, co nie daje natychmiastowych efektów. Możliwe, że w pewnym momencie poczujesz frustrację, że mimo starań nie widzisz jeszcze satysfakcjonujących rezultatów. To może być związane z pracą, relacjami lub czymś, nad czym długo pracujesz. Może się pojawić myśl, czy warto to dalej robić? Może powinnam odpuścić? Jednak tarot podpowiada, że najważniejsze jest to, abyś nie traciła wiary w swój wysiłek, nawet jeśli efekty przyjdą później, niż się spodziewasz. Na końcu mamy koło fortuny odwrócone. To karta, która często mówi o sytuacjach, na które nie mamy pełnej kontroli. Może być tak, że w najbliższych miesiącach poczujesz, że pewne rzeczy wymykają się z rąk, że mimo starań los nie układa się tak, jakbyś chciała. Ale koło fortuny przypomina, że wszystko dzieje się w cyklach. Nawet jeśli teraz masz wrażenie, że nic się nie zmienia, za chwilę sytuacja może się obrócić. Czasem życie wymaga od nas, byśmy pozwolili rzeczom toczyć się własnym rytmem, zamiast próbować nimi sterować. Podsumowanie etapu pierwszego. Największym wyzwaniem może być akceptacja tego, że wszystko dzieje się powoli i w swoim tempie. Możesz poczuć zniechęcenie i brak motywacji, ale to nie znaczy, że powinnaś rezygnować. Nie wszystko będzie zależeć od ciebie. Czasem los wymaga cierpliwości i elastyczności. To moment, w którym warto się zastanowić, czy starasz się przyspieszyć coś, co naturalnie wymaga więcej czasu? Czy potrafisz zaakceptować, że nie na wszystko masz wpływ?
W kolejnym etapie zobaczymy, jakie inne wyzwania mogą pojawić się w najbliższych miesiącach i jak najlepiej sobie z nimi poradzić. W pierwszym etapie tej sekcji zobaczyliśmy, że największym wyzwaniem w nadchodzących miesiącach może być cierpliwość i akceptacja tempa, w jakim rozwijają się wydarzenia w Twoim życiu. Teraz przyjrzymy się kolejnym aspektom, emocjonalnym blokadom, wewnętrznym obawom oraz sytuacjom, które mogą wymagać większej uważności. Pierwsza karta w tym etapie to Królowa Pucharów odwrócona. To znak, że w najbliższym czasie możesz doświadczać wewnętrznego chaosu emocjonalnego, wahań nastroju lub niepewności w sferze uczuć. Możliwe, że będziesz miała trudność w słuchaniu własnej intuicji. Coś, co wcześniej było dla ciebie oczywiste, nagle zacznie wydawać się niejasne. Może to oznaczać nadmierne analizowanie emocji lub zbyt silne uzależnienie się od tego, co czują inni. Czy zdarza ci się bardziej dbać o innych niż o siebie? Królowa Pucharów odwrócona może sugerować, że twoja wrażliwość, która zwykle jest twoją siłą, teraz może stać się ciężarem. To dobry moment, aby zadbać o siebie, zwrócić uwagę na to, czego naprawdę potrzebujesz, zamiast skupiać się na tym, jak zadowolić otoczenie. Obok pojawia się siła odwrócona, która może wskazywać na chwilowy spadek energii, pewności siebie lub trudność w radzeniu sobie z własnymi emocjami. To może być okres, w którym możesz czuć się bardziej zmęczona, przytłoczona lub mniej zmotywowana do działania. Może też pojawić się wewnętrzna walka, czy podjąć jakieś działanie, czy poczekać na odpowiedni moment. Siła odwrócona mówi też o tym, że czasem największym wyzwaniem jest zaakceptowanie swoich słabości i danie sobie przestrzeni na regenerację. Możliwe, że w najbliższym czasie warto nieco zwolnić i nie wymagać od siebie zbyt wiele. I na końcu mamy siedem mieczy odwrócona, kartę, która mówi o ujawnieniu się prawdy lub sytuacji, które wcześniej były ukryte. To znak, że możesz dostrzec rzeczy, których wcześniej nie zauważałaś. Mogą to być twoje własne przekonania, które ograniczały cię w działaniu, albo sytuacje w twoim otoczeniu, które nie były do końca szczere. Siedem mieczy odwrócona to także znak, że może nadejść moment, w którym będziesz musiała spojrzeć na coś z zupełnie innej perspektywy. Czy są jakieś kwestie, których unikasz, bo boisz się ich konsekwencji? Podsumowanie etapu drugiego.
Możesz mieć wrażenie emocjonalnego chaosu, coś, co wcześniej było dla ciebie jasne, może stać się bardziej zagmatwane. Możesz odczuwać zmęczenie i chwilowy spadek pewności siebie. To znak, że warto pozwolić sobie na odpoczynek, zamiast na siłę walczyć ze sobą. Prawda może wyjść na jaw, czy to w twoich relacjach, czy w twoim własnym podejściu do siebie. To moment, w którym warto zastanowić się. Czy dbasz o siebie tak samo, jak dbasz o innych? Czy pozwalasz sobie na słabsze dni, czy raczej wymagasz od siebie nieustannej siły? Pamiętaj, te przeszkody to nie wyrok, a wskazówki. Jeśli podejdziesz do nich świadomie, mogą stać się kluczem do jeszcze większej równowagi i spokoju. A teraz czas na najważniejsze. Co czeka cię w przyszłości? W poprzednich sekcjach zobaczyliśmy, jakie wyzwania mogą pojawić się w twoim życiu oraz jakie energie wpływają na twoją obecną sytuację. Teraz czas spojrzeć w przyszłość. Co czeka cię w nadchodzących miesiącach? Jakie zmiany i możliwości przyniosą najbliższe tygodnie? Pierwsza karta, siedem buław, mówi o konieczności obrony własnych wartości i przekonań. To znak, że w przyszłości możesz stanąć przed sytuacją, w której będziesz musiała wykazać się determinacją i wytrwałością. Możliwe, że ktoś lub coś będzie wystawiało twoje granice na próbę, ale tarot pokazuje, że masz siłę, by się obronić. Czy czujesz, że w twoim życiu jest coś, czego nie chcesz oddać lub poświęcić? Siedem buław podkreśla, że twoja przyszłość wymaga stanowczości. To może dotyczyć zarówno relacji, w których trzeba jasno określić swoje potrzeby, jak i sytuacji zawodowych, gdzie będziesz musiała udowodnić swoją wartość. Obok pojawia się kapłanka odwrócona, karta intuicji, ale w tej pozycji wskazuje, że możesz mieć trudność w dostrzeżeniu pewnych prawd. Może to oznaczać, że twoja intuicja będzie przyćmiona przez emocje lub zewnętrzne wpływy. Możliwe, że pojawią się sytuacje, w których nie wszystko będzie takie, jakim się wydaje, a decyzje będą wymagały głębszego zastanowienia. Czy zdarza ci się ignorować swoje przeczucia, bo wydają ci się zbyt niejasne lub nielogiczne? Kapłanka odwrócona sugeruje, że ważne będzie, abyś słuchała swojego wewnętrznego głosu i nie pozwalała sobie na zgubienie się w chaosie zewnętrznych informacji.
I tutaj pojawia się księżyc odwrócony. To bardzo ważna karta w kontekście przyszłości, bo mówi o rozjaśnianiu się sytuacji. Jeśli wcześniej czułaś się zagubiona, jeśli coś było dla ciebie niejasne lub pozostawało w cieniu, w nadchodzących miesiącach prawda zacznie wychodzić na jaw. Możliwe, że coś, co dotychczas wydawało się tajemnicze lub niezrozumiałe, w końcu nabierze sensu. Czy masz w swoim życiu sprawę, na którą nie znasz odpowiedzi, ale przeczuwasz, że wkrótce się wyjaśni? Księżyc odwrócony mówi o tym, że niepewność ustąpi miejsca jasności. Może to być moment, w którym zaczynasz rozumieć, co naprawdę jest dla ciebie dobre, a co było tylko iluzją. I na koniec słońce. To jedna z najbardziej pozytywnych kart w tarocie i jej obecność w przyszłości mówi o tym, że bez względu na wyzwania, które mogą się pojawić, czeka cię moment radości, spełnienia i wewnętrznej harmonii. Słońce to symbol klarowności, optymizmu i energii, która pozwala ci działać z większą pewnością. To może być czas, w którym wszystkie wcześniejsze trudności znajdą swoje rozwiązanie, a ty poczujesz, że w końcu masz pełny obraz sytuacji. Podsumowanie etapu pierwszego. Będziesz musiała bronić swoich wartości i przekonań. Nie wszyscy wokół ciebie będą myśleć tak samo. Możesz czuć się zagubiona lub niepewna swoich decyzji, ale jeśli pozwolisz sobie na chwilę refleksji, odpowiedzi same się pojawią. Tajemnice i niepewność przestaną cię blokować. Nadchodzi moment, w którym sprawy zaczną być jasne i klarowne. Ostatecznie wszystko prowadzi do pozytywnej zmiany. Nadchodzi czas radości, harmonii i większego poczucia pewności siebie. To czas, by zaufać sobie i iść naprzód. A teraz zobaczymy, jak możesz najlepiej wykorzystać tę energię i jakie działania warto podjąć. W poprzednim etapie zobaczyliśmy, że nadchodzące miesiące przyniosą momenty klarowności, lepszego zrozumienia siebie oraz czas optymizmu i nowych możliwości. Teraz przyjrzymy się temu, jak najlepiej przygotować się na przyszłość i jakie działania warto podjąć. Pierwsza karta, Sąd Ostateczny Odwrócony, sugeruje, że możesz mieć trudność w podjęciu ważnej decyzji lub w pełnym zamknięciu pewnego etapu w swoim życiu. To znak, że być może wciąż wracasz do przeszłości, analizując dawne błędy, zastanawiając się, czy coś mogłaś zrobić inaczej.
Czy zdarza ci się mieć wrażenie, że coś niedokończonego ciągle do ciebie wraca? Sąd ostateczny odwrócony to również karta wewnętrznych blokad. Może boisz się podjąć ostateczną decyzję, bo nie jesteś pewna, czy jest słuszna. Tarot sugeruje, że w nadchodzących miesiącach kluczowe będzie zaakceptowanie przeszłości i pozwolenie sobie na ruszenie naprzód, bez ciągłego wracania do tego, co było. Obok pojawia się pięć mieczy, karta, która może mówić o wewnętrznym konflikcie lub poczuciu wygranej kosztem czegoś ważnego. Możliwe, że pojawi się sytuacja, w której będziesz musiała dokonać wyboru, ale niezależnie od decyzji może ci towarzyszyć uczucie, że coś zostało poświęcone. Czy masz w swoim życiu sytuację, w której wygrana nie wydaje się w pełni satysfakcjonująca? Pięć mieczy mówi również o tym, że czasem warto zastanowić się, czy walka o swoje racje jest tego warta, czy może lepiej skupić się na czymś, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie. Nie zawsze trzeba wygrywać za wszelką cenę. Czasem prawdziwą wygraną jest po prostu odpuszczenie tego, co nie służy twojemu rozwojowi. I na końcu mamy trzy buławy, kartę nowych perspektyw, możliwości i wychodzenia poza swoją strefę komfortu. To znak, że pomimo wcześniejszych trudności przed tobą otwierają się nowe ścieżki i możliwości. Możesz zacząć dostrzegać, że twoja przyszłość nie zależy od jednego wydarzenia czy jednej decyzji. Masz przed sobą wiele dróg i wybór należy do ciebie. Czy czujesz, że jesteś gotowa, by spojrzeć dalej i przestać oglądać się wstecz? Trzy buławy mówi, że najbliższe miesiące będą czasem planowania, rozwoju i stopniowego budowania nowej rzeczywistości. Podsumowanie etapu drugiego. Możesz mieć trudność z ostatecznym zamknięciem pewnego etapu, ale to konieczne, by ruszyć naprzód. W nadchodzących miesiącach mogą pojawić się momenty, w których poczujesz, że musisz dokonać trudnego wyboru, ale nie każda walka jest warta swojej ceny. Przed tobą nowe możliwości. Nie pozwól, by przeszłość blokowała cię przed sięganiem po to, co przed tobą. Teraz czas, by spojrzeć na przyszłość z otwartością i odwagą. A teraz przejdziemy do podsumowania całego rozkładu i ostatniego przesłania, które Tarot chce ci przekazać. Czy ten rozkład pasuje do twojej sytuacji? Czy czujesz, że karty trafnie odzwierciedlają to, co dzieje się w twoim życiu?
Jeśli tak, napisz w komentarzu: widzę to jasno. To dla mnie sygnał, że tarot trafił w twoje myśli. A jeśli masz inne przemyślenia, podziel się nimi. Każda historia jest wyjątkowa, a twoje doświadczenia mogą pomóc innym osobom, które przechodzą przez podobny etap. Dziękuję, że jesteś tutaj. A teraz czas na ostatnie przesłanie i podsumowanie całego rozkładu. Dziękuję, że byłaś tutaj i wspólnie przeanalizowaliśmy karty. Tarot to nie tylko odpowiedzi, to podróż, która pozwala nam lepiej zrozumieć siebie i otaczający nas świat. Pamiętaj, że twoja przyszłość zależy od ciebie. Tarot pokazuje energię, ale to ty masz moc, by nią pokierować. Jeśli chcesz więcej takich rozkładów, zasubskrybuj kanał, to najlepszy sposób, by niczego nie przegapić. Do zobaczenia w kolejnym rozkładzie.